Siemano, siemano, z tej strony ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku akcja, której nikt się u mnie nie spodziewał, nawet ja sam. Co my tu mamy? Mamy tu prasę Zetkę od kolegi. Mamy ciągnik. To jest, w sumie to jest Ursus, no ale to jest Massey Ferguson. To jest to samo. O, i mamy pole. To pole już sprasowane. No bo kurczę, kolega prosił mnie, znajomy ten kombajnista. Mówi, kurczę, jestem sam tutaj, prasuję. Jakbyś mi to sprasował, to ja już bym pojechał inne rzeczy robić, nie? No to mówię, kurde, czemu nie? Czy ja do transportu musiałbym podnieść podbierak? Nie wiem, nigdy nie prasowałem zetką. Rodzice mieli Fortschritta. Czekajcie, bo to się chyba tu podnosi, nie? No nie, to się opuszcza, kurwa, u, jeszcze. To żem teraz zrobił. No, teraz podniosłem trochę. Dobra, to mam za murem jest pole, to przejedziemy, prasujemy. Fergusonem jeździłem kiedyś, jak ciocia miała. Ach. Wiem jak go zgasić, ale <laughs> powiem wam, że ja nie wiem, czy jak, wiem jak go odpalić. Ale chyba normalnie kluczykiem, nie? Zapłon. O! Jest! Biegi inaczej, jak w siódce, bo dziwnie. Ale pojedziemy tak. Tu szosowe, tu jedynka. O, i jakoś dojedziemy. A tam stoi moja sześćdziesiątka, bo na przeglądzie byłem technicznym, bo mi się skończył. No i... No i tak jakoś wyszło, że mamy podbity przegląd, można jeść. A pogoda jest jaka jest, to mówię, kurde, pomogę znajomemu, bo też mi pomaga. Kosi czasem nawet najpierw moje, potem swoje. Także jedziemy. Tu musimy teraz wyjechać. Bo ja nie wiem jak z tym podbierakiem, czy gdzieś nie przydzwonię. Chyba nie. Nie wiem jak to jest. A, tu wyjazd jest w porządku. O. Podbierak się sam uniósł.
No i trójeczka i powolutku. No bo nie trójeczką. Dwójeczką, bo tu się trzeba zmieścić. Prasa rozłożona jest, nie? Bo ją się rozkłada. Forszlita też się rozkładało, ale jakoś inaczej trochę. O, i tu mamy pole do spresowania, spra sprasowania. To jak to kur... teraz ugryźć? Musiałbym odebrać najpierw od rogów. Pomyślałem, że to jest objechane z sieczkarnią w koło, ale, ale nie jest. To muszę odebrać od rogów najpierw. No nie, to nie ma znaczenia. Albo ma. Wiem. Musicie mi wybaczyć, bo ja nigdy nie prasowałem. Tak. Wstecznie. Zawsze prasował tato. O, jaki hamulec agresywny. Ja tu wjadę. Mało słomy jest w tym pokosie. To go zbiorę. Wow. Muzyk będzie, muzyk będzie prasował. Teraz tak. Pojedziemy sobie, tu mało słomy jest. To na razie zrobimy trójkę. A tu jakby, a tu jakby w ogóle słomy nie ma. To zrobimy tak. I tu już coś jest. To przy, przejedziemy jedynką.
Zbierać chyba nie nadążam. Podbierać. Tu chyba jest rów. Pod ślizem się gorzej prasowało. Ta przynajmniej wiąże na oba sznurki. Ajajaj, tu chyba trzeba W O M wyłączyć, zanim się skręci. Powiem wam, że nie wiem. Ale nie mój sprzęt, to wyłączę W O M. A to się tak zrobi, o. To będę widział, czy zbierają. Nie, nie zbierają jeszcze. Ach. Zobaczcie. Tu się zbliżać oczywiście nie wolno, bo można zostać wciągniętym. Ale elegancki stan tej Zetki. Opony oryginał. Słoma trochę gnój, ale to tylko tutaj. No cóż, generalnie trzeba prasować, bo kosić się w ogóle nie da. A prasować jeszcze chociaż trochę tak.
Ja się tu męczę w ogóle. A tu powinno się dać zjechać tym siedzeniem, kurwa o. Bo to takie siedzenie jak u mnie w szumce. Ale chyba się nie da. Mm. No nie, to nie będę kombinował. Trzeba tutaj wprowadzić trochę porządku. No nie jest to idealnie suche, ale jutro i pojutrze mają być takie ulewy, że jak tego nie sprasujemy teraz, to będzie to można stalerzować w poniedziałek. <laughs> Także lepiej takie zebrać, niż nie zebrać wcale. Bo widzicie, ręczny jęczmień to już rośnie. No i takie widzicie. Taka to robota. U was też tak pada, że się nie da kosić? Muszę się spieszyć, bo z tyłu już zbierają. Teraz idzie trochę towaru, to jeżdżę dwójką. Przynajmniej ma równo cały czas tak samo. Jeszcze deszcz zaczął prosić.
Jägermeistera pijesz?
Jägermeisterem się kiedyś strułem, tak, że żygałem, to nie.
Kurwa, to jest ziołowe, to najlepsze, człowiek.
<laughs> Lecznicze.
O, na kurz.
Mogę bli- troszeczkę mogę bliżej jechać, ale nie za dużo, bo przewrócę płot. To wolę cię zgubić w kukurydzy niż przewrócić płot, z całym szacunkiem. Już wiem, co tak stuk, wiem, co tak stuka. Takie rzeczy. Zrobimy tak. Puścimy prasę na moment. To mi, to mi przynajmniej z podbieraka zabrało. No i co? Zgasimy traktor. Zgasimy traktor i pójdziemy pozrzucać trochę wiązek na jedno miejsce, żeby chłopaki mieli łatwiej. Trochę wilgotna ta słoma na tamtym polu, no ale mówię to. Tak w tym roku jest dziwnie kradzione żniwa. Kurde, niektórzy są w ciemnej dupie za przeproszeniem. Ja to mam przynajmniej rzepak skoszony, tanio sprzedany, ale zawsze coś tam zarobiłem. Kropi trochę. Tu się przejazd zrobi, a tamtą się zrzuci jeszcze na bok. Będzie git majonez. Uaa, nie będą musieli tyle jeździć. Zaraz ciemno będzie. Już zachód słońca jest. Ach. A która godzina właściwie? dwudziesta dwadzieścia trzy, piątek, czwarty zero ósmy. No to w zeszłym roku za cztery dni wchodziłem na nowe dzierżawy. W tym roku nie będzie nowych dzierżaw, już wam mówię. No ale będą nowe nabytki, to sporo. Łukasz, jakie nabytki? No będzie ciągnik, bo ten na pewno będzie. Ja wiem, że wy to tam niektórzy są tacy, co mówią, że a to się nie opłaca, to wszystko drogie i to się nie da zarobić. I Łukasz, to jak płacisz czynsz dzierżawny przy cenach nawozów i tym plonie, który uzyskałeś, to na pewno jesteś w dupie. No właśnie nie, z rzepaku jestem na plus, bardzo mało. W stosunku do zeszłego roku to wręcz piekielnie mało. No ale jakby trochę tą ilością sobie odbiłem. Znaczy no sześć hektarów to nie jest dużo, ale dla mnie to jest dużo, nie? To stanowi pięćdziesiąt procent powierzchni gospodarstwa.
Także poza tym agregatem, co już widzieliście, co Mateusz, co Mateuszowi w firmie Farmat, maszyny, urządzenia, transport, spedycja, złodziejstwo, ekshibicjonizm. Poza tym agregatem, no to na pewno będzie traktor, bo to już zapowiadałem. Jaki? Jeszcze nie wiem. Umówiłem się ze znajomym, Adrianem, którego serdecznie pozdrawiam. Będę jechał oglądać do niego dwa traktory, a potem pojadę w świat, w Polskę oglądać. No, a poza traktorem i tym agregatem, który już tam stoi, super, robota odwalona. Można iść do domu.
Komba.
Nie, kombajnu nie będzie. Ty byś chciał kombajn. Znaczy jak się wkurzę, jak się wkurzę, bo wiecie, no pogoda jest coraz bardziej nieobliczalna. Jak się wkurzę, i to mówię na nagraniu, a jak Mateusz nie kupi kombajnu na usługi, to się wkurzę i kurna, choćbym miał wziąć kredyt, skosić sobie, może jeszcze kilka usług by się zrobiło, to kuźwa kupuję przed żniwami kombajn, a najwyżej po żniwach go sprzedamy. Dla mnie to nie jest jakiś problem, wiecie, ja się z tego nie utrzymuję, więc jest mi też trochę łatwiej planować różne rzeczy. Dobra, pójdziemy do tego wspaniałego wynalazku polskiej złotej myśli technologicznej, jaką jest Massey, w sumie Ursus, Ferguson, Massey i coś tam i Z K. Ja już tu się nie tykam. Eee, do składania to było do tyłu trzeba było, nie? Tylko nie pamiętam, jak to działało. Kurde, naoglądałem się wiele razy, ale... Czekajcie, a może spróbujemy jeszcze to zrobić. O! Jest. Gdzie on ma skrytkę? Tu jest sznurek, ale może być też to. To musi być podłożone pod to koło. A. Nam znajomy prasował zetką, widziałem wiele razy, jak to robił. Trzymaj to mocno. Podaj. I teraz to szarpnij z tej siły. Dobra, odsuń się. Jest! Mamy ją! Jest nasza! Ja to co nieco potrafię czasem. Dobra, zetka złożona. Zetka złożona, czas się pożegnać, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!